Ja wam powiem, to są zawodowi mięsiarze, oni tu przyjechali po mięso, my przyjechaliśmy jodu się nawdychać, dla przygody, dla fajnej atmosfery, a to to zobaczcie, młody małolat, lat dziewiętnaście, a on już tylko mięso, mięso, mięso. Kto ma siatkę przywiązaną do boku?
<laughs> No przykro mi troszkę, tu są takie fajne rzeczy do pokazania, no ale niestety Gajda, pusta głowa, wskoczył do morza bez klapki. Można powiedzieć, miałem klapkę, tylko takie z wycięciem na powerbanka, no i co? Zalało mi się słoną wodą i kamera mi nie odpowiada. Ale chłopaki już stoją w wodzie, ryb jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Każdy ma po trzy, po pięć odprowadzeń, tylko po prostu nie chcą brać. Mam nadzieję, że coś tu się jeszcze ruszy i coś jeszcze dzisiaj pokażemy, a jak nie, no to co, będziemy się kąpać. Na razie! No chyba już z jednego filmu ze wstępu pamiętacie tą bramę. <laughs> Może wstęp będzie ten sam, ale gatunek ryby inne.
Ale.
Siemano, siemano, dzień dobry. Witam na kolejnym filmie. Miejsce te same, ten wstęp już taki może był gdzieś trzy miesiące temu.
I tym razem nie czekamy.
I tym razem nie czekamy, bo już się brama otwiera i będzie dzisiaj morska belona. Jesteśmy naprawdę podnieceni. Z tyłu tam widzicie, już jedzie za nami czarna kijanka, a to znaczy, że jedzie razem z nami.
Dobry. Nocleg tu mamy, do biura jedziemy. Yy, nie, w tej willi tam, pokój numer osiem. My tu byliśmy dwa miesiące temu. I teraz do pani Mioduszewskiej mam jechać po klucze.
Ale tu pilnują, ale tu pilnują. Tam nie skończyłem wam. Czarna kijanka i nowosolski Geppetto jest z nami <laughs> wraz z Oskarem. No i tak teraz w Lidlu byliśmy, sobie zakupy robiliśmy. No i muszę wam powiedzieć, że strasznie wieje. Wiedzieliśmy, że troszkę będzie wiatr, ale no nie mieliśmy innego terminu na ten wyjazd. I muszę wam powiedzieć, już takie są wymagania. No chociaż trzy, no ja dwie. Ja mówię, no dobra, ja chociaż przez te dwa dni pięć bym chciał złapać. Ale tu jest pięknie, patrzcie na to, masakra. Coś pięknego. Byliśmy tu ostatnio trzy miesiące temu, nie było tak zielono. Dzisiaj na... O Jezuniu, patrzcie na to. No jest coś pięknego, naprawdę. No wymagania są bardzo niziutkie, chociaż po dwie, po trzy sztuki. No ja tam tak samo wysoko poprzeczki nie ustawiam, bo z tymi belonami różnie bywa. Niektórzy wrzucają dużo ryb, niektórzy na drugi dzień mało bardzo ryb. Zobaczymy, aby, aby tylko coś tam kijem zatelepotało, a jak będzie, tak będzie. Najważniejsza, że fajna będzie atmosfera koleżeńska i będzie przepięknie. Dojechaliśmy do recepcji, bierzemy klucze i idziemy do naszego P R L-owskiego z kolonii osiemdziesiąt ósmy pokoju. Na razie, hej! Ale tu się teraz pięknie zrobiło od naszego ostatniego pobytu. Jest naprawdę zielono, ciepło. No ciepło to może nie aż tak do końca.
I nasz piękny blok.
Willa to jest.
Nasza willa. Tadam! <laughs> Jest i Geppetto. Geppetto, jak tam na Łęknicy? Słyszałem, że byłeś w Kołbaskowie. Tak, żeś się naszego ogona trzymał, że wylądowałeś w Niemczech.
I tak przeszarżowałem, no.
<laughs> Oskar, jak tam pilot? Jak ty żeś go pilnował?
A no trochę się pomyliliśmy.
Chyba wypalał.
Słuchajcie tego. Jechał, jechał za nami całą drogę, się trzymał ogona. Przed samym zjazdem nas wyprzedził i pojechał na Niemcy.
Bo mówi, mówi, że my się wleczemy, bo my paliwo lejemy, a on ma zamontowany podtlenek biedy, to tak ciśnie, ile fabryka da.
Siemek, Siemek mówi, że...
Korek wstydu, a nie.
Sie, <laughs> Siemek mówi, że D P F-a wypalał. <laughs> A tam można przycisnąć, bo bez limitu na niemieckiej autostradzie. <laughs> Dobra, idziemy się rozpakowywać. Są gotowi? Już w powijakach?
Czekaj, schowam przynęty.
Jak w powijakach? Dobra. Lepiej sobie tutaj wszystko już przygotować. Oskar łowi na destroyery, mówi, tak?
Nie no, jednego tylko wziąłem, nie?
Aha.
Znaczy jedną szóstkę, jedną ósemkę.
Co to jest? Kurde, tak jak kreweteczka.
<laughs> To jest stara odrzańska szkoła?
No, to jest... Pokaż, pokaż, pokaż.
On ma jakiś złom friendly.
Polski. Kurde, ale też jaki fajny. No też super zrobione. Tylko mi się zdaje, że to może być zaraz za lekkie. Co ty, Sławek?
A co? Dwa drineczki, zobacz, jak się trzyma.
<laughs> Nie no, masakra. Dobra, woźny, otwieraj ten <laughs> kram.
Czekaj, bo czekaj, czekaj. Czekaj, jeszcze część na zarobeczkę kładę.
Przelotkami normalnie poleciał.
O kurwa, no no.
O ja pierniczę. Jednak wieje, ja bym wracał. <laughs> Ale patrzcie, ile tu ludzi jest. Masakra.
Przygotowani?
<laughs> Tak? Ja też miałem! Ja też miałem! Siemek! Są ryby! Ja też! Ja też miałem branie. No i muszę wam powiedzieć, że stało się coś naprawdę. Ja już się chyba postarzałem, ale skoczyłem z GoPro bez klapki do <laughs> morza i kamera mi przestała działać. I co? No jestem bez kamerki. Mam tylko teraz aparat. Masz? Oskar ma rybę w dziewiętnaste, nie wierzę. Ma rybę, masz? Ma rybę w dziewiętnaste urodziny, złapał swoją pierwszą belonę. Patrzcie na to, już was... Nie, no to ty fajnie masz, już się dzisiaj nie kąpiesz.
A kto wie?
<laughs> Co?
Kto wie?
Jest pierwsza belona Oskara. W dziewiętnaste urodziny, nowy gatunek i nowe P B. <laughs> Nie, no coś pięknego, prawda. No to ty już wiesz, że się chłopaku nie kąpiesz dzisiaj. <laughs>
A kto wie?
I na co wzięła?
A tutaj na wędce jest złota blaszka.
Potem pokażemy.
Dobra, wodujemy.
No, wodujemy, a ja się męczę z GoPro, która nie działa, a oni łapią ryby. Dobra, idę, nawet bez kamerki, wskakuję do wody. No i Sławek ma belonkę, pięknie! Piękna belona! Belona? Co? Troć? Troć! Nie, nie wierzę, ma troć! Troć czy belona? Troć? No nie wierzę!
Patrz jaki grubas!
Pokaż!
Patrz jaka gruba!
I nie, troć! <laughs> Nie no, żółwik, masakra!
Ale przywaliła! Najpierw miałem branie belony, spadła i trotka poprawiła.
Tak! Nie no, coś pięknego, nie, naprawdę!
Taka pod sześćdziesiąt.
No, pod sześćdziesiąt. Pięknie. Czekaj się, zro... zdjęcie zrobimy.
Ten, i przyspieszałem i takie branie miałem właśnie.
No jak tam, panie Sławku, połów dzisiejszy?
O, no co mam powiedzieć?
Przepiękne, ale naprawdę jakie grube basiory, bociany normalnie.
Dołek.
No przepiękne, naprawdę.
No.
Będzie dzisiaj gryzione, oj, będzie dzisiaj gryzione.
Mało chleba pójdzie.
No ja tak samo połapałem, przepięknie, naprawdę, nie wiem, mam z dziewięć sztuk, może osiem, dziesięć, nawet nie liczyłem. No i co, drodzy widzowie, no muszę powiedzieć, że GoPro idzie na reklamację. No niestety <laughs> słona woda moje GoPro pozamiatała. No mam nadzieję, że jeszcze jak w domu podsuszę suszareczką, to będzie działało. Szkoda, nie udało mi się nagrać dla was holi. No ale co zrobić, no. Trudno, no trudno. Zobaczymy, jak materiał w ogóle wyszedł, czy zrobię ten film, czy nie zrobię, ale połapane jest przepięknie. No jak tam, panie Siemuś?
Skromniutko,
No jak skromniutko?
ale coś do kielicha będzie.
<laughs> Będzie w sam raz do garażu dzisiaj.
No.
Ale piękne rybki, naprawdę.
No spoko, udało się.
Szkoda tylko, że kamera trochę zawiodła, że nie dało się nagrać tych wszystkich holi, no ale co zrobisz? Piękne ryby.
No.
Żółw.
Pięknie.
Lecimy, nie?
Tak jest.
My jeszcze na drugą turę idziemy, a ty co, do domu?
Tak, tak, jeszcze dzisiaj na imprezkę.
Aha, no to i widzisz, akurat,
Tak dlatego mówię, że będzie do kielicha, nie?
akurat pod imprezkę. I to mi się podoba. Jedyny dzień w roku, gdzie sobie można rybkę wziąć do domu. Trzymaj ta się.